Witajcie. Aktualizacja tego, co się dzieje w temacie kredytów z 2% z preferencyjnym oprocentowaniem. I tutaj mamy w tym tygodniu kilka informacji, które chciałem się z Wami podzielić. Pierwsza z nich dotyczy informacji od ministra, że w przypadku kredytów preferencyjnych ma być lepiej liczona zdolność, ale z drugiej strony Związek Banków Polskich przedstawia swoje stanowisko, że nie ma tutaj przepisów, które mogłyby zmieniać sposób liczenia zdolności w przypadku kredytu z programem. Więc to jest taka informacja, która ciekawy jestem, jak to się finalnie skończy i to zobaczymy dopiero na kalkulatorach, jak to będzie wyliczane, ale osoby, które zamierzają zaciągnąć taki kredyt, warto by było, żeby już teraz sobie sprawdziły, jaką mają zdolność, bo ona też w perspektywie kolejnych 2-3 miesięcy, jeżeli oprocentowanie tutaj stopy referencyjnej się nie zmieni, a raczej się nie zmieni, bo mamy dalej wysoką inflację, to będzie na podobnym poziomie, jak jest obecnie. Chyba że faktycznie zostanie tutaj zrobiony jakiś mechanizm, który sprawi, że właśnie te kredyty będą miały wyższą zdolność. Więc tu jeszcze nie ma dzisiaj przesądzonej tej informacji, że tak na pewno będzie, ale wiem, że część osób na to liczy, że ta zdolność, i też widzę na różnych portalach, w różnych komentarzach, na różnych forach te informacje są podawane, ale to może się okazać, że wcale tak nie będzie, więc warto by było sprawdzić sobie z tą zdolność, jaka jest ona obecnie. I tu też część osób twierdzi, że to tak szybko nie wejdzie, ponieważ wcześniejsze programy, na przykład kredyt bez wkładu własnego, był dosyć długo wprowadzany w bankach od momentu wejścia ustawy w życie. Ale tutaj też jest ciekawa informacja, co robi już Alior, czyli że Alior już podejmuje działania, w których przygotowuje już procedurę pod tutaj działania swoje wewnętrzne, pod ustawę, która się właśnie tworzy. Czyli chcą być gotowi w momencie, kiedy ta ustawa wejdzie w życie. W poprzednim programie, czy tam ten, który wchodził związany z gwarancją wkładu własnego, czy brakiem wkładu własnego, i te dwa programy można teraz ze sobą też łączyć, to nie było tam takiego zainteresowania ze strony banków z tego względu, że to był czas, kiedy na rynku było jeszcze dużo kredytów hipotecznych. Ten ostatni rok sprawił, że w bankach te wolumeny bardzo drastycznie spadły. Jeżeli w skali kraju z 8 miliardów spada ilość udzielonych kredytów do około 2 miliardów, to banki są głodne. One są głodne wniosków, nowych klientów, a to są klienci na lata, bo to nie jest ktoś, kto weźmie kredyt i za rok go spłaci, bo obwarowania tego programu będą tego klienta trzymały przez lata. Więc przyjdzie klient do banku, który założy konto, przeniesie wpływy, weźmie później gotówkę, kartę, ubezpieczenia. Banki dobrze wiedzą, że ci klienci po pierwsze będą z niższym oprocentowaniem, więc nie będą mieli takich dużych problemów, bo to oprocentowanie będzie zamrożone, więc bezpieczny kredyt. Z drugiej strony klient nie weźmie za chwilę, się nie zrefinansuje do innego banku, bo straci dofinansowanie, więc to, co ja słyszę i gdzieś tam rozmawiając z środowiskiem bankowym, to mogę powiedzieć, że banki na to czekają i te, które się przygotują, odrobią zadanie wcześniej, na tym wygrają. Więc to też nie będzie tak, że jeżeli ustawa wejdzie, to kilka miesięcy będzie trwało przygotowanie. Nie. Są już banki, które nad tym pracują, więc to się odbędzie wszystko szybko. I tu też jest informacja, która ważna jest a propos tych limitów, że w tym pierwszym roku nie ma być limitów, więc praktycznie każdy, kto będzie spełniał te kryteria, otrzyma te środki. To też zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, ale jeżeli faktycznie tak będzie, to będzie czas, żeby do końca roku skorzystać z programu. Jeżeli w przyszłym roku będą limity, a z tego co widzę, jest bardzo duże zainteresowanie tym programem, to może się tak dziać, jak się działo z MDM-em, Mieszkaniem dla Młodych. Było tak, że praktycznie program kończył się w pierwszych dwóch dniach nowego roku. Jak ruszała pula środków, to rejestracja następowała od północy i było tak, że niektóre osoby rejestrowały, jak tylko się pojawiał system, to już było rejestrowanie, bo to akurat wprowadzały tutaj osoby, które miały uprawnienia do tego, żeby wprowadzać te wnioski i środki się kończyły, to była loteria. Pamiętam, jak wiele osób po prostu nie otrzymało tego dofinansowania, może spełniało wszystkie kryteria, bo się po prostu środki skończyły i były też takie sytuacje, że nawet jak wniosek został zarejestrowany, to z jakichś dziwnych powodów gdzieś kolejka, jakieś zawieszenie systemu, wniosek zarzucany, więc w przyszłym roku może być ciekawie pod tym względem, że jeżeli będzie duże zainteresowanie, a limity będą stosunkowo niskie, to po prostu program będzie się szybko rozchodził i to będą pojedyncze dni, ale to zobaczymy w przyszłym roku. Nie chciałbym tutaj jeszcze dzisiaj, nie mogę tego dokładnie ocenić. W tym roku ponoć będzie bez limitów, ale nie ma pewności odnośnie zdolności, więc osoby, które są zainteresowane, a wiem, że jest spore grono osób, warto, żeby sobie sprawdziły już teraz, jak wygląda ich zdolność, na co sobie mogą pozwolić. Już są pewne założenia, kto może z tego kredytu skorzystać, więc w razie jakichś dodatkowych pytań zapraszam też na stronę, gdzie na bieżąco tutaj na kanale będę informował o tych zmianach takich istotnych, które mają znaczenie dla przyszłych kredytobiorców, a jeżeli potrzebujecie, czy potrzebujesz jakiejś informacji na temat tego, jak się do tego kredytu przygotować, to tutaj możemy pomóc w przeliczeniu zdolności. To wszystko z naszej strony jest bezpłatna porada. Pomagamy też później, jak już ten program wejdzie w życie, przejść przez cały ten etap, zakolejkować sobie wniosek i po prostu w banku go wprowadzić, bo też podejrzewam, że będą kolejki w bankach i jak będzie jeden czy dwóch pracowników wprowadzało taki wniosek, to po prostu będzie to trwało odpowiednio długo i trzeba będzie po prostu ten wniosek sobie gdzieś tam zakolejkować, żeby on po prostu był w miarę szybko wprowadzony i pilnować, żeby to się faktycznie odbywało, bo tutaj też różne historie się zdarzają, że wnioski gdzieś tam trafiają z kolejki na koniec kolejki, więc staramy my tutaj jako osoby, które mają ten kontakt bezpośrednio z pracownikami, widzimy, kto jak pracuje i to też jest istotne, żeby tą osobę po prostu tutaj też sprawdzać, weryfikować, na jakim etapie jest wniosek został wprowadzony. My jako osoby, które wiemy, z kim współpracować, jak współpracować, zwracamy na to uwagę, więc tym bardziej zapraszam do kontaktu, żebyśmy po prostu tutaj mogli pomóc osobom, które chcą taki kredyt uzyskać, aby właśnie ten kredyt udało się otrzymać. Dziękuję, do usłyszenia, pozdrawiam.